Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będziemy przekładać mrówki Formica cinerea do formikarium, ponieważ już się nie mieszczą w probówce. Zrobiły mega, mega bałagan i już po prostu bardzo ciężko się nimi opiekować. Dlatego je przełożymy do formikarium. Jest to formikarium z gazobetonu, które wykonałem sam oczywiście. I gdy się przeniosą już z próbówki do formikarium, to zrobimy im arenę i arena to będzie taki zwykły pojemnik plastikowy. Ale dalej będzie je widać i będą na pewno fajnie to wyglądać i ją sobie... Więc może zacznijmy od tego, że trzeba mrówki przenieść, więc podłączymy próbówkę do formikarium oraz nalejemy oczywiście wody do komory nawadniającej. Ze względu na to, że jest bardzo gorąco i bardzo często w gazobetonowych formikariach czy gipsowych szybko ucieka woda i trzeba często uzupełniać, stwierdziłem, że zmodyfikuję troszkę to gniazdo i po prostu dołożę taką gąbeczkę, która mam nadzieję będzie utrzymywała po prostu dłużej wodę, dzięki temu będzie dłużej nawilżała cały gazobeton i ta woda nie będzie aż tak szybko uciekała, bo w tego typu gniazdach naprawdę trzeba często w takie gorące dni i w gorącym pokoju po prostu uzupełniać wodę. W sumie jesteśmy gotowi, bo nie ma zbytnio komplikacji. Wężyk jest węższy od probówki, więc będziemy musieli owinąć wężyk watą, a następnie właśnie podłączyć probówkę. Będzie to dość ciężkie, ponieważ mrówek jest naprawdę sporo i tak jak mówię, zrobiły tu mega bałagan. No niestety nie mogę nawet im tego posprzątać, bo zaraz wszystkie by uciekły, więc jest to mega, mega uciążliwe. Niestety, ale na pewno jakieś mi wyjdą te mrówki, ale zaraz je, może wrzucimy je tutaj. Potem ewentualnie będziemy je właśnie wrzucać już do gniazda.
Mrówki już zaczęły od razu eksplorować gniazdo, ale ono jest jeszcze suche tak naprawdę. I dopiero gdy dodamy wodę, pewnie będą chciały się tu przenieść. No i oczywiście przyciemnimy, więc zróbmy to i dodajmy wody. Dam jej dość dużo, tutaj obleję praktycznie całą tą część tutaj do nawadniania. Gazobeton i tak powinien wszystko wsiąknąć. Nawet obleję tak boki, nic się nie powinno stać. Jak możecie zauważyć, gazobeton bardzo szybko wsiąknął prawie całą wodę, więc dolejemy jeszcze. I możecie zaobserwować, że mrówki już zwiedzają cały obszar, bo tak jak mówiłem, miały po prostu ciasno, już straszny bałagan, więc mam nadzieję, że się tu szybko przeniosą, bo im to miejsce po prostu będzie pasowało. Jeszcze doleję wody, żeby ten gazobeton mocno nasiąknął. Ale to są takie gniazda, że zdecydowanie szybko się je nawadnia i nie ma z tym w ogóle problemu, ale też właśnie szybko paruje, więc trzeba często dolewać. Dobra, mrówki z areny przeniosłem do małego pojemniczka i teraz przyrządzimy arenę. Zrobiłem tutaj taki otwór mały, który po prostu podłączymy wężyk potem. Oczywiście on będzie ciasno, żeby mrówki nam nie wyszły, a teraz możemy sobie po prostu przystroić arenę i obserwować przy okazji, jak mrówki powoli się tu przenoszą i sprawdzają cały teren. Na początku dodaję piasku, jest to drobny bardzo piasek z ziemią oraz torfem, żeby nie była taka jednolita tekstura.
Jak wiecie, staramy się jak najbardziej odzwierciedlić naturalne środowiska zwierząt, a takie mrówki, na przykład Formica cinerea, lubi tereny piaszczyste, jakieś łąki czy po prostu dróżki żwirowe. Często też występuje oczywiście w miejscach synantropijnych, czyli takich, w którym człowiek, mógłby, można powiedzieć, modyfikował i zamieszkuje i razem z człowiekiem mieszkają mrówki. Dodatkowo do wystroju areny użyjemy suchego mchu poduszkowego oraz jakieś paprochy tak samo z mchu, żeby to było właśnie jak najbardziej naturalne. Jakiś kawałek ścieżki czy po prostu bocznej łąki. I w sumie to wszystko. Arenę mają już gotową. Oczywiście to nie jest jakaś duża arena, więc nie musimy jej jakoś pięknie wystrajać, bo i tak na pewno będzie po prostu zmieniana na jakąś bardziej estetyczną, bo takie pojemniki to jednak nie są zbyt estetyczne. No i co? Czekamy, aż mrówki się przeprowadzą, podłączymy arenę i to wszystko. Oczywiście dodaję jeszcze przykrycie do formikarium, tak aby mrówki z jasnego miejsca przeniosły się w to ciemne i żeby nie przeszkadzać im przy przeprowadzce. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, no to zostawcie tam tą łapkę w górę, czy zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco, i zapraszam Was do kolejnych filmów, które na pewno się pojawią. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!